Nareszcie jest nowy dodatek Shrouded Fable! I mam na dzisiaj dwa specjalne zestawy do otwarcia. Jeden ze wspaniałą Kingdrą, a drugi z Greninją. Te dwa zestawy otrzymałam od sklepu LootQuest i właśnie znowu z nimi współpracuję jak za starych dobrych czasów. I przygotowaliśmy dla Was specjalny kod rabatowy, który ogólnie jest do zdobycia tylko i wyłącznie tutaj u mnie na tym filmie. Macie 5% rabatu na te oba zestawy. Możecie je pojedynczo kupić albo od razu dwa i wtedy będzie 5% zniżki z kodem WATER dla pierwszych 30 zamówień, więc korzystajcie, linka oczywiście macie w opisie, a my zaczynamy od konika morskiego. No i co my tutaj mamy w tym zestawie? Jest, słuchajcie, 5 boosterków, no i teraz najważniejsza rzecz, czyli te przepiękne karty promo. No po prostu wyglądają, znaczy ta wygląda, ale Greninja też wygląda zaczepiście. One w ogóle taką fajną fakturę mają. Tutaj jeszcze kodzik dla Was z tego zestawu. No i tu nie było jednej karty takiej promo, ale trzy. Tylko te już zwykłe, ale też bardzo ładne. Tutaj zobaczcie, to wszystko tak się świeci, że rzeczywiście wygląda jak bąbelki, wiecie, takie w wodzie no ładne te karty, no po prostu przepiękne. Dodatkowo zrobimy sobie wojenkę, zobaczymy, z którego zestawu wypadną lepsze rzeczy. No i słuchajcie, dodam wam, że to jest taki specjalny dodatek, jakby, no jak te wszystkie, wiecie, Celebrations były i jakieś tam inne, zapomniałam teraz wszystkich tych nazw, a Shining Fates i tak dalej. Po prostu to jest taki właśnie specjalny dodatek, więc jest na niego duży hype, wszyscy chcą je otwierać i tutaj chyba, słuchajcie, taką najbardziej pożądaną kartą jest Ciasnopeja. <laughs> Cassiopeia, ale ja, słuchajcie, tylko jedną Cassiopeję znam, tą z Lola i zawsze ją nazywałam Ciasnopeja, <laughs> więc dla mnie tylko jedna Cassiopeia istnieje, no nie? No więc ona na pewno jest najbardziej pożądaną kartą, ale jest to też dużo przepięknych innych ilustracji, które też każdy chce mieć i zobaczcie, mam od razu Sylwka tutaj w Reverse Holo, bardzo fajnie się... Naprawdę? <laughs> Jaka beka! Pierwszy booster, pyk! Złota karta, dziękujemy, do widzenia! Ogólnie słuchajcie, jak oglądałam sobie jakichś zagranicznych youtuberów, jak otwierali ten dodatek, bo go tam mieli bardzo szybko, jakoś przedpremierowo, to już myślałam, że kolejna, nie? Bo tutaj może się tak trafić, że dwie pod rząd będą. To powiem wam, Nie, wcale nie wypada tutaj tak dużo rzeczy z tego dodatku. Nie jest wcale tak łatwo cokolwiek trafić. No dobra, słuchajcie, tutaj nasz konik morski, no z złotą kartą zaczął, nie, tą zabawę. Jako że to jest dodatek specjalny, to na pewno będę go chciała sobie, wiecie, w albumie poukładać, tam ładnie wszystko. <laughs> Może master seta sobie zrobię, czyli wiecie, będę chciała mieć wszystkie zwykłe karty, ale też reverse holo wszystkie, więc zobaczymy, może mi się to uda, ale na pewno będę sobie kolekcjonowała album, więc na pewno za jakiś czas wam pokażę ten album, jak trochę więcej tych kart pootwieram, bo to na pewno nie jest ostatni dodatek, w sensie ostatnie karty, które będę otwierała z tego dodatku. Dobra, mamy tutaj Miała, mamy Dartrixa i Okidoki! <laughs> To jest chyba, słuchajcie, jedno z najczęściej wypadających kart w tym secie. <laughs> Ale super, dobra. O, i właśnie, tu są jeszcze, zobaczcie, też takie energie. W ogóle fajny jest, nie wiem, czy zwróciliście, ten Reverse Holo ma tutaj taki pattern, nie wiem jak to nazwać, w Pokebole. Bardzo fajnie to wygląda, ale słuchajcie, jak mi dobrze leci, nie? Dwie karty pod rząd, ale to słuchajcie, ja pamiętam, jak wtedy otwierałam właśnie z Loot Questa te karty, to tam miałam bardzo często farta, nie? Więc to po prostu Loot Quest daje tego farta w tych zestawach. <laughs> Więc koniecznie zajrzyjcie w opis, tam macie linka i właśnie ten kod rabatowy i tam wszystko, co potrzebujecie. Dobra, tutaj kodzik dla was. I uwaga, co będzie tutaj? Zobaczymy. Może, słuchajcie, 4 na 4 będzie. O, jaka ładna iwioszka! Wygląda trochę jak mój kot leżący na tarasie, nie? On też tak w kwiatach potrafi się położyć. <laughs> Dosłownie wygląda to tak samo. Tutaj jakiś Akademia w nocy. Kyurem, Stufful, coś tam i 3 na 3, ludzie! Jesus Christ! Aż mnie zacięło, słuchajcie, naprawdę! <laughs> Wszystko super, bardzo fajnie nam lecą tutaj te karty, ale ja bym chciała jakąś przepiękną ilustrację, no nie? Bo jest tutaj kilka ładnych, coś tam się świeciło, ale nie wiem, czy to się świeciło holo, czy <laughs> już coś fajnego. O, bardzo, jest też bardzo fajna karta właśnie ilustracji z tym Persjanem. Też bym ją chciała mieć, no bo wiecie, to fajny kot jest, no nie? <laughs> Okej, kolejny sylwek. <laughs> Jak one się nazywają? Furas! To jest furas, moi drodzy. <laughs> I co, koniec? O, no nie, aż jestem zdziwiona, że niczego <laughs> nie ma.
Tak się przyzwyczaiłam, że mi wypadają karty, że jak nic nie było, to aż byłam zdziwiona i karty szukam, nie? <laughs> O nie, co za... Tak to jest, słuchajcie, to się w tyłku poprzewracało, no nie? O, tu się coś świeci, ewidentnie. Ewidentnie się tam coś świeciło. Patrzcie, błyszczy się. Błyszczy się jak nie wiem. Dobra, lecimy. Uwaga. O, z tym też jest, słuchajcie, super ilustracja. Też bym ją bardzo chciała. O, dużo jest tutaj kart, które bym chciała, <laughs> więc będę często to mówiła, nie? I... A bo tu karty holo mają te obramówki, no, bejtują jak zwykle. Nadszedł czas na Greninja EX i zobaczymy, czy Greninja pokona konika morskiego w dropach. No, konik morski dostał 3 dropy, trafił jeszcze złotą kartę, więc to się powinno liczyć jako, nie wiem, 3 punkty czy coś. Ale zobaczymy. Może tutaj też, słuchajcie, pyknie. Położę go sobie tutaj na tą moją podstaweczkę. Słuchajcie, takie podstawki też dostałam właśnie od Loot Questa. Znaczy, je powinno się brać, wiecie, że kartę macie tutaj w toploaderze, tym plastikowym, ale ja nie chcę tych kart wkładać do toploadera, więc na razie tylko tak prowizorycznie to tutaj sobie ustawię i proszę bardzo, robimy wielką walkę pomiędzy konikiem morskim a Greninja. To taka chyba trochę jaszczurka jest, nie? Chyba tak, albo taka trochę żaba też, bo on ma takie łapy trochę ala jak żaba, no nie wiem. Jeżeli wiecie, co to jest, jakie zwierzę było inspiracją do Greninja, to napiszcie w komentarzu. Dobra. Joltik pierwszy, Drowzee, o, piękna Horsea, Golbata mamy, Hypno mamy, Boże, to już ja nie wiem, która karta, nie? <laughs> Okej, zwykły. O, te też są, słuchajcie, są super 3 karty, ilustracje takie w takim mrocznym bardzo wydaniu, jakby wiecie, sam Pokemon na ciemnej ulicy. <laughs> Że jakbyście go spotkali w zaułku, to byście się przestraszyli. I też bym chciała tę ilustrację 3. No mówię, bardzo bym dużo chciała, ale tutaj niestety mamy holo Tapu Bulu. No, jak nic nie będę trafiała, to będzie bólu. Ból będzie <laughs> bardzo duży. No nie wiem, czy słuchajcie, ten zestaw z Kingdrą coś pobije, bo naprawdę aż 3 dropy to naprawdę jest mega, mega dużo. No i koniecznie pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej filmików z nowościami, to zostawcie tutaj łapki w górę, no nie? To wtedy pojawi się kolejny właśnie jakiś zestawik z tego nowego dodatku. Okej, super pies, Rowlet i Blood Moon Ursaluna. No niestety, słuchajcie, tu nam coś powoli nie daje, ale Spokojnie. 3 boostery przed nami jeszcze, więc tam też mi w trzech wypadło. Może tu się ułożyły inaczej i może teraz tutaj coś będzie. Ogólnie słuchajcie, tych kart w zestawie nie jest dużo, bo zobaczcie, jest ich tutaj 64, plus jeszcze oczywiście karty te wiecie, te takie no specjalne, te sekretne, więc ja nie wiem, ile tu może być. O! Mochi zrobili, ale beka. Lubicie mochi? Ja tak nawet niektóre lubię, w sensie jadłam te od Quebonafide, te mochi i tam niektóre smaki były nawet całkiem spoko. Ale właśnie bardziej wolę te lodowe, bo takie zwykłe mochi, takie na ciepło to tak średnio. Okej, Furasa mamy, Croagunka, czy jakoś tak i... O, ale chociaż tej holo jeszcze nie mieliśmy. W ogóle co to jest? Aha, bo to jest ewolucja. Boże, jak to wygląda. Słoń z wielką trąbą. <laughs> Dobra, no słuchaj, Greninja, coś się nie popisujesz, no nie, kolego? Coś się nie popisujesz, mój drogi. Wstyd po prostu, wstyd. Ale ogólnie w samych tych zestawach już wiecie to, że dostajemy tą przepiękną kartę promo, to już jest moim zdaniem super, super sprawa, bo one są naprawdę ładne, nie? Rzadko kiedy są aż tak ładne karty promo w takich tak naprawdę zwykłych, zwykłych zestawach, bo nieraz mamy takie, wiecie, super karty promo, ale to są wtedy, wiecie, jakieś takie zestawy super mega drogie, nie? O, ale tej rerki też nie mieliśmy i kolejną mamy tutaj energię. Ona się w ogóle, ona się tak delikatnie, słuchajcie, świeci. Na kamerze to tak średnio widać, ale delikatnie się błyszczy. Ale nie tak, wiecie, nie tak po chamsku. No dobra, słuchajcie, niestety ostatni boosterek. Greninja po prostu tutaj, ja nie wiem, no, słaby <laughs> jakiś jest. <laughs> Coś czuję, że pewnie zaraz wykupicie wszystkie te z Kingdrą zestawy <laughs> z Loot Questa na promocji z 5% rabatem z kodem WATER <laughs> i Greninja biedny zostanie, bo Kingdra ewidentnie lepiej daje, nie? No dobra, ale w jednym boosterze coś powinno być. Tutaj powinno coś wypaść, takiego... No dawaj! No serio, nic! Tapu bólu, ale w ogóle jakie to było dziwne, że w jednym tyle, a w drugim nic. Ale to wam mówiłam, że w tej serii wcale tak dużo nie daje. Nie jest tak łatwo zdobyć tutaj karty. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!